W tej chwili wydaje się, że podstawą tego, żeby w sposób prawidłowy kształtować systemy energetyczne, jest prawidłowe budowanie modeli systemów energetycznych i to długofalowe. Ponieważ nowoczesne systemy nie będą takie same w każdej lokalizacji, w każdych warunkach, tylko niestety każdy system musi być zależny od wielu, wielu parametrów. Tego nie da się, że ktoś raz podejmie decyzję albo wyliczy, że tak to powinno być. A powinny powstać narzędzia tak naprawdę dla wielu podmiotów, które potrafiłyby wskazać, jakie rozwiązania są optymalne. Te modele są bardzo skomplikowane, ponieważ jednocześnie powinno być to modele, które liczą na długich horyzontach czasowych, modele, które uwzględniają akumulację energii, która niestety w procesie modelowania bardzo mocno utrudnia procesy optymalizacyjne i jednocześnie rozważać wiele technologii, żeby to modele wybierały rodzaj technologii, a nie człowiek. I tu się jeszcze jeden element wiąże, bo jak mówimy o rozwiązaniach optymalnych, a punkt optymalny zależy od punktu widzenia, jak to się mówi, tak? I jedna perspektywa jest taka, że mówimy o optymalnych rozwiązaniach z punktu widzenia przedsiębiorstwa ciepłowniczego i to jest ten klasyczny rachunek, który znamy, ale trzeba pamiętać, że po to, żeby dostrzec sensowność tej transformacji, musimy popatrzeć z punktu widzenia społecznego. Pojawia się rachunek ekonomiczny z punktu widzenia społecznego, czyli tak zwane koszty społeczne. One zupełnie zmieniają perspektywę, bo proszę zauważyć, że koszty emisji CO2 dzisiaj rozumiane z punktu widzenia przedsiębiorstwa, z punktu widzenia społecznego one są zerowe, bo my koszty emisji przekładamy z kieszeni do kieszeni. I z jednej strony powinny powstać modele, które pozwolą wybierać w istniejących warunkach ekonomicznych przedsiębiorcom najlepsze rozwiązania, ale z drugiej strony nasze władze powinny mieć modele liczące z punktu widzenia społecznego a najlepsze rozwiązania po to, żeby kształtować systemy wsparcia, żebyśmy nie decydowali, że chcemy dziś ten czy taki system wesprzeć, tylko żeby to było oparte na rachunku ekonomicznym, że jeżeli wydamy na wsparcie takiej technologii, to z punktu widzenia społecznego mimo to będzie to racjonalne i sensowne.